Weszła, jakby była właścicielką tego miejsca. Obcasy stukające o marmurową podłogę, włosy ułożone w idealnie niedbałą falę, o której zawsze pisała, delikatny glam poza służbą. Za nią podążała Róża Księżyca, jej narzeczony Beckham, jego rodzice, Al Owen i Winston. Stare pieniądze szły tak, jakby nie miały nic do udowodnienia, a oni udowadniali to samym swoim istnieniem. Stałam w pobliżu bocznego korytarza ze schowkiem w ręku. Czarna bluzka, proste buty, włosy zaczesane do tyłu. Niewyróżniająca się, kolejna kobieta w personelu. Wtedy Keile, moja siostra, wskazała prosto na mnie. Kropka. Czy mogłabyś poprosić tę bezdomną kobietę, żeby wyszła na zewnątrz? Powiedziała, nawet nie mrugając. Asystentka w recepcji spojrzała na nas zdezorientowana. Nic nie powiedziałam. Nie byłem w mundurze, ale nie musiałem być. Tą kobietą stojącą w budynku, który zaprojektowała, wyremontowała i po cichu przekształciła w jedno z najlepszych miejsc w Nowym Orleanie. Byłam ja. Ale to nie była prawdziwa zdrada. Nie chodziło o to, że Keile nie rozpoznała mnie w tamtej chwili. Chodziło o to, że rozpoznała. Dokładnie wiedziała, kim jestem. A przed Różą Księżyca, która wkrótce może stać się jej rodziną, postanowiła mnie nie znać. Nie odezwałem się. Nie poruszyłem się. Patrzyłem tylko, jak moja siostra uśmiecha się, odwraca plecami i prowadzi ich głębiej do mojego hotelu, opisując swoją wizję idealnej imprezy na dachu. Przyjęcia, o którego zorganizowanie nigdy mnie nie proszono. Przyjęcie, które już obiecała. Przyjęcia, za które miałam po cichu zapłacić. Gdy tylko weszłam na werandę domu moich rodziców w Nowym Orleanie, moja klatka piersiowa zacisnęła się, jakby przypomniała sobie to, o czym moja głowa próbowała zapomnieć. Jaśmin kwitł. Czułam zapach langusty gdzieś z przecznicy. Wczesny czerwiec w Luizjanie nigdy nie udawał łagodnego. Nie byłem w domu od pięciu miesięcy, nie z powodu pracy, tylko dlatego, że wiedziałem, jak to się skończy. Diane. Moja matka przywitała mnie w drzwiach wyćwiczonym uśmiechem, który nigdy nie sięgał jej oczu. Sofia, kochanie, spójrz na siebie. Wciąż masz na sobie czerń, zapytała, całując powietrze obok mojego policzka. Wiesz, że odrobina koloru by cię nie zabiła. Grzecznie jej skinęłam głową, już skanując pokój. Martin, mój ojciec, siedział przy stole w połowie swojego talerza z lasagną, wpatrując się w jedzenie, jakby mogło przemówić, gdyby patrzył wystarczająco długo. A potem była Keile. Leżała na fotelu, jakby to była sesja zdjęciowa do magazynu, z gołymi nogami, w designerskiej sukience, starannie nie przejmując się niczym. Jej usta wygięły się w półuśmiechu. Wiedziałem aż za dobrze. No, no, powiedziała, podnosząc się powoli. Ulubiona tajemnicza kobieta Nowego Orleanu powraca. Kropka. Czy w końcu skończyłeś kodować kolorami swoje arkusze kalkulacyjne?
Nie ugryzłem. Po prostu skinąłem głową i usiadłem naprzeciwko niej. Stół był zastawiony najlepszą porcelaną Diane. Biała porcelana z niebieskimi wykończeniami. Widywaliśmy ją tylko podczas świąt lub rodzinnych spotkań. Powinienem był wiedzieć. Kolacja przebiegała jak w zegarku. Diane skomentowała pogodę. Martin wspomniał o korkach. Kayla pstryknęła zdjęcie w połowie kęsa, ostrożnie ustawiając kadr z dala ode mnie. Wmawiałem sobie, że to tylko kolacja. Potem Kayla stanęła ze szklanką w dłoni i odchrząknęła. Mam coś ekscytującego do przekazania, uśmiechnęła się. Zbliżają się moje trzydzieste trzecie urodziny i będą one kultowe. Jak ikona Kardashian. Nikt nie powiedział ani słowa. Kontynuowała. Znalazłam idealny dach w dzielnicy magazynowej. Ściana z szampanem, muzyka jazzowa na żywo, powóz konny. Jak w Paryżu, ale goręcej i z lepszym oświetleniem. Pozwoliła, by pauza trwała przed ostatecznym ciosem. Całkowity koszt to niecałe sto pięćdziesiąt zero zero zero. Odłożyłam widelec. A ona wskazała na mnie. A ty, Sofia, możesz sprawić, że to się stanie. Prawie się zakrztusiłam. Sięgnęłam po szklankę, bardziej żeby się uspokoić, niż żeby się napić. Kayla się nie wzdrygnęła. Uśmiechnęła się tylko szerzej, jakby coś mi podarowała. Daj spokój, siostrzyczko, dodała. Przecież nie robisz nic prawdziwego ze swoimi pieniędzmi. W pokoju zapadła cisza. Nawet szum wentylatora sufitowego wydawał się zatrzymać. Spojrzałem na Diane. Przechyliła lekko głowę, a jej głos był miękki, zbyt miękki. Kochanie, to naprawdę wiele B Y znaczyło dla twojej siostry. Zostałaś ostatnio tak pobłogosławiona. Czy nie nadszedł czas, by się trochę odwdzięczyć? Martin nie podniósł wzroku, nie powiedział ani słowa, tylko dalej żuł. Wtedy wszystko do niego dotarło. Kropka To nie była prośba, to nie była przysługa. To było oczekiwanie, które już zostało ustalone w ich głowach, zanim przeszedłem przez drzwi. Nie byłem rodziną. Byłem źródłem finansowania. Kayla przyglądała mi się. Jakby wyzywała mnie do zrobienia sceny. Jej kieliszek z winem unosił się w powietrzu, nietknięty. Powoli odsunąłem krzesło. Dźwięk drewna skrobiącego o kafelki przerwał ciszę. Muszę się przewietrzyć, powiedziałam. Kropka Nie czekając na pozwolenie, wyszedłem na zewnątrz w gęsty, nowoorleański zmierzch. Ciepło przyciskało mnie do siebie, jakby dom próbował wyjść za mną. Kropka Nie płakałam, jeszcze nie.
Stałam tam, opierając dłonie na poręczy ganku, próbując uspokoić oddech. Gdzieś w środku znów słyszałam śmiech Kaylee. Myślała, że coś wygrała. Kropka Nawet nie zaczęła rozumieć, co wzięła. Wróciłam do kuchni przed zmrokiem, wciąż w tym samym ubraniu, stojąc w tej samej ciszy. Jedną rękę trzymałem na kieliszku wina, którego nie tknąłem. Mój telefon zabrzęczał na blacie. To była wiadomość od Valerii, mojego kierownika operacyjnego, a ostatnio jedynej osoby w moim życiu z nienaruszonym radarem emocjonalnym. Sprawdź historię Kaylee. Teraz. Nie chciałam tego robić. Już wiedziałam, że nie będzie dobrze. Ale i tak otworzyłem aplikację i oto była. Prawdziwy, podzielony ekran, po lewej stronie Kaylee w pełnym blasku popijająca szampana ze swoim event plannerem. Po prawej stronie chwiejny klip mojego samochodu wjeżdżającego na mój własny podjazd, okna opuszczone, dziesięcioletnia farba łapiąca światło werandy na tyle, by wyglądać matowo. Podpis brzmiał: kiedy twoja bogata siostra żyje tak, jakby była pod ochroną świadków. Komentarze już się piętrzyły. Ten dom krzyczy niepokojem. Ona tym jeździ. Przynajmniej nie udaje kogoś, kim nie jest. Wpatrywałem się w ekran tak długo, że zacisnęła mi się szczęka. Ten rodzaj zacisku, który zaczyna się za zębami i rozprzestrzenia w dół szyi. Było tysiąc rzeczy, które mogłam powiedzieć. Tysiąc paragonów, które mogłem opublikować. Ale tego nie zrobiłem. Po prostu patrzyłem. Nie dlatego, że byłem zszokowany, ale dlatego, że nie byłem. Nie do końca. Myślała, że chodzi o przyjęcie urodzinowe. Nie miała pojęcia, co właśnie zaczęła. Nie zapukała. Diane, moja matka, nigdy się nie umawiała. Weszła, jakby biuro nadal należało do niej, z rękami pełnymi czegoś zawiniętego w folię i torbą, która nie do końca się zamykała. Pomyślałam, że wpadnę, zaświergotała, stawiając pojemnik Tupperware na moim biurku. Chlebek bananowy. Nadal nie było recepcjonistki. Naprawdę powinnaś uczynić tę przestrzeń bardziej przyjazną. Wymusiłem uśmiech. Cześć, mamo. Usiadła bez pytania, rozejrzała się, jakby sprawdzała życie, które zbudowałem. Pracujesz zbyt ciężko. Zawsze tak robisz. Tak jak twój ojciec, z tą różnicą, że on nigdy nie rozumiał pieniędzy. Tę część masz ode mnie. Milczałem. Przez matową szybę czułem na sobie wzrok Valerii, która czekała na sygnał. Nie dałem żadnego kropka. Diane sięgnęła do torebki i wyciągnęła kopertę. Kremowa, gruba. Ostrożnie położyła ją na chlebku bananowym. Przyniosłam coś dla ciebie, powiedziała lekko.
Jakby to był przepis albo stara kartka świąteczna. Otworzyłem ją. W środku znajdował się wydrukowany podział budżetu. Na górze pogrubioną czcionką trzydziestej trzeciej wymarzone wydarzenie Kaylee. W połowie podkreślone na różowo, wkład Sofii w miejsce imprezy potwierdzony kwotą stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Zaschło mi w gardle. Potwierdzone, powiedziałam, mój głos był ostrzejszy niż zamierzałam. Przez kogo? Jej uśmiech ani drgnął. Kochanie, nie utrudniajmy tego bardziej niż to konieczne. Wiesz, że Kaylee nie ma takich pieniędzy. A twój ojciec i ja, cóż, mamy teraz stały dochód. Ona jest twoją siostrą. Odłożyłem kopertę, jakby mogła mnie ugryźć. Upokorzyła mnie publicznie. Była zabawna. Wyśmiewała mój dom, moje życie. Przechodzi przez fazę. Wpatrywałem się w nią. Nie na twarz, nie na oczy. Tylko na przestrzeń między nami. Jakbym widział kształt oczekiwań unoszących się tam. Nie pytam, powiedziała w końcu. Pokazuję ci plan. Zawsze byłeś tym odpowiedzialnym. Tego się po prostu oczekuje. Kropka. Znowu to słowo. Oczekiwane. Niewymagane. Niedyskutowane. Po prostu postanowione. Wstała i wygładziła bluzkę. Daj mi znać, jeśli chcesz, żebym wysłała kontakt do planisty. Spodoba ci się. Bardzo butikowa. Potem zostawiła perfumy wiszące w powietrzu jak coś drogiego i niedokończonego. Kropka. Nie dotknąłem chleba. Nie podarłem papieru. Nawet nie mrugnąłem. Kropka. Po prostu podszedłem do okna i stałem tam, aż światło na zewnątrz przygasło, a ciężar wszystkiego, co kiedyś pomyliłem z miłością, zaczął się układać w coś innego. Kropka. Nie zapaliłem światła, gdy słońce zaszło. Po prostu siedziałam w kuchni, jedną rękę trzymając na nóżce kieliszka do wina, a drugą wciąż opierając na laptopie. Chlebek bananowy wciąż tam był, starannie zapakowany. Kropka. Jak przeprosiny przebrane za przysługę. Kropka. Kiedyś myślałam, że ten przepis oznacza miłość. Teraz wydawał mi się etykietą ostrzegawczą owiniętą w cukier. Otworzyłam zamrażarkę, wsunęłam pojemnik między worek mrożonego groszku i starą butelkę wódki i bez wahania zamknęłam drzwi. Kropka. Potem po prostu stałam, szum lodówki był jedynym dźwiękiem w domu. Wspomnienie przyszło nieproszone. Miałem dziesięć lat. Grzech szpitalnych prześcieradeł, jarzeniowe światło, piszczące maszyny. Byłem chory, coś wirusowego, a moja matka nigdy mnie nie opuszczała. Uratowałaś mnie, wyszeptała pewnej nocy, odgarniając włosy z mojego czoła. Dałaś mi coś, dlaczego warto żyć, Sofia. Wierzyłam jej. Aż do następnej nocy, kiedy podsłuchałam jej rozmowę telefoniczną z Martinem, jej ostry, wściekły głos. Poświęciliśmy dla niej wszystko. Rzuciłam pracę. Pracujesz po nocach jak muł. Nie obchodzi mnie, ile to zajmie. Nie zostawimy jej w jakimś przeklętym ośrodku. Kropka. Następnego ranka pocałowała mnie w czoło i uśmiechnęła się.
Jakby nic się nie stało. Tak wiele dla ciebie poświęciliśmy, kochanie. Obiecaj, że nigdy tego nie zapomnisz. Kropka I nigdy nie zapomniałem. Aż do teraz. Następnego ranka byłam z powrotem przy biurku, zanim kawiarnia po drugiej stronie ulicy zapaliła światło. E-maile, faktury, zapytania do dostawców kwiatów, wszystko się rozmyło. Moje ręce się poruszały, ale umysł nie. Wtedy weszła Valerie, trzymając kopertę z Manili, jakby miała eksplodować. Kurier przywiózł to dziesięć minut temu, powiedziała, odkładając ją powoli. Od asystenta narzeczonego Kaylee, oznaczone jako pilne. Zgadnij, na czyje nazwisko jest zaadresowana, odwróciłem ją. Panna Sofia Calder. Pod spodem wytłoczone złote logo Monroe Events Group. W środku znajdowała się gruba paczka. Błyszczące strony, złote wykończenia, sekcje z zakładkami. Umowa na organizację wydarzenia. Nie Somerset. Zewnętrzny dach w centrum miasta. Jedno z tych drogich miejsc znanych z żyrandoli i ścian z szampanem. Ołówkiem zaznaczyli sekcję kontaktów rodzinnych. Łącznik finansowy rodziny, Sofia Calder. Wymagany podpis. Przeskanowałem do drobnego druku. Strona sześć, punkt cztery kropka trzy. W przypadku, gdy główna strona rezerwująca nie przekaże pełnej płatności w ciągu trzydziestu dni roboczych, wymieniony kontakt rodzinny przyjmuje odpowiedzialność za wszystkie niezapłacone salda, kary i koszty windykacji prawnej. Przeczytałem to dwa razy. Potem się roześmiałem. Krótko mówiąc. Naprawdę myślała, że tego nie przeczytam. Valerie oparła się o stół. Myślała, że poczucie winy podpisze to za ciebie. Nie odpowiedziałam. Moje palce lekko zakręciły się wokół krawędzi, nie po to, by ją rozerwać, ale po to, by poczuć jej opór. Następnie wsunęłam całą paczkę do szuflady i oznaczyłam ją w myślach. Dowody. Gdyby włożyła choć połowę wysiłku w zarządzanie własnymi finansami, nie potrzebowałaby zapasowego portfela z moim nazwiskiem. Sobotnie poranki w Somerset były kiedyś moim spokojnym rytmem sprawdzania pościeli, oświetlenia, dostaw kwiatów. Prywatna orkiestra strojąca się przed występem. Tego ranka powietrze było inne. Valerie podążała za mną z tabletem w ręku i zwężonymi oczami. Zatwierdziłaś białe gardenie dla V I P-ów na następny weekend? Nie, odpowiedziałem. Nie dotykałam jeszcze tego kalendarza. Zatrzymała się. Cóż, ktoś to zrobił. Wraz z importowanymi świecami, pozwoleniem na nagłośnienie muzyki na żywo i... Odwróciła ekran w moją stronę. Klient S C trzy. Inicjały Kaylee. Moja klatka piersiowa nie zacisnęła się. Nie musiała. Już wiedziałam. Skierowaliśmy się prosto do dzienników rezerwacji. Ominęłam nasz zewnętrzny system i sprawdziłam główny kalendarz. To było to. Pakiet Somerset Grand Lux, zarezerwowany przez zewnętrzną agencję. Data weekendu urodzinowego Kaylee. Żadnego telefonu, żadnej wiadomości.
Żadnego potwierdzenia. Zarezerwowała moje miejsce tak, jakby to był pokój hotelowy, jakbym był kimś obcym. Valerie ściszyła głos. Próbuję wymusić na tobie rękę. Jeśli wszystko jest już w toku, będziesz wyglądał na małostkowego, odwołując to. Nie odezwałem się. Otworzyłem archiwum monitoringu. Godzina dwudziesta czterdzieści dwa poprzedniego wieczoru. I oto ona. Keile. Wysokie obcasy stukające o marmur. Wyma rękami, wskazując salę balową. Śmiała się, kierując planistą, którego nie rozpoznałem. Kręciła się w kółko, gestykulując w stronę tarasu, jakby to była jej prywatna scena. Zachowuje się, jakby była właścicielką tego miejsca, mruknęła Valerie. Odchyliłem się do tyłu ze skrzyżowanymi ramionami, wpatrując się w ekran. Myśli, że nie dotknę jej publicznie. Valerie nic nie powiedziała. Rozumiała tę ciszę. Keile myślała, że to gra optyki, wdzięku i pasywnej dominacji. Ale teraz była na moim terenie. A w moim domu zasady są inne. Niczego nie odwołuj, powiedziałem. Jeszcze nie. Było środowe popołudnie, ciepłe i ciche. Pracowałam w swoim domowym biurze z oknami uchylonymi na tyle, by wpuścić do środka zapach gardenii. Znów znalazłam rytm, sortując umowy, dostosowując plany pięter, popijając drugą kawę, która zdążyła wystygnąć. Wtedy zabrzęczał mój telefon. Wiadomość od Valerii. Możesz chcieć sprawdzić kamerę sali balowej numer trzy. To się dzieje. Nie odpowiedziałem. Po prostu otworzyłem kanał. Była tam. Keile. Szturmowała podłogę mojej sali balowej, jakby była jej coś winna. Pięciocalowe obcasy, ramiona już w połowie gniewu. To jest schemat kolorów. Warknęła, machając do na wpół ukończonej dekoracji. To wygląda jak bal gimnazjalny. Dekorator zamarł. Kwiaciarka wzdrygnęła się, gdy Keile zerwała różę i rzuciła ją na ziemię. Moi zwolennicy będą mnie za to ciągać. Przeszedł pracownik z rękami pełnymi pościeli. Keile pstryknęła palcami. Ty, lniana dziewczyno. To nie jest tkanina, którą zamówiłam. Czy ktoś tu umie czytać? Dziewczyna uśmiechnęła się łagodnie, najwyraźniej nie znała angielskiego i szła dalej. Keile przewróciła oczami. Pozwalasz amatorom prowadzić to miejsce. Następnie chwyciła schowek, zeskanowała go i rzuciła na ziemię. Roztrzaskała się o marmur, odbijając się echem. Nie mrugnąłem. Kropka. Wtedy Valerie weszła w kadr.
Wyprostowany kręgosłup, chłodny głos. To prywatny obiekt objęty umową. Nasz personel zasługuje na profesjonalny szacunek. Kejle zadrwiła. Oszczędź mnie. Czy ty w ogóle wiesz, kim jestem? Valerie nie wzdrygnęła się. A ty? Pokój ucichł. Kejle mruknęła coś o prawnikach i niewdzięczności. Ale ja przestałam słuchać. Miałem wszystko, czego potrzebowałem. Przewinąłem nagranie, odtworzyłem je jeszcze raz i jeszcze raz. Każde słowo, każdy gest został zarejestrowany. Przeciągnąłem nagranie do folderu, który już czekał na moim pulpicie. Polityka klienta, sekcja trzeciego lutego, podstawa do rozwiązania umowy. Myślała, że występuje. Ale dała mi wszystko, czego potrzebowałem, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Tej nocy nie wyszedłem, nie świętowałem. Po prostu siedziałem przy kuchennym stole, przy zgaszonym świetle z wyjątkiem słabej poświaty nad zlewem, pozwalając, by zapanowała cisza. Wtedy zabrzęczał mój telefon. Wiadomość od Martina, mojego ojca. Możemy porozmawiać? Zawahałam się. Potem wybrałam połączenie. Odebrał po pierwszym dzwonku. Cześć, księżniczko. Kropka Nie odpowiedziałam. Oczyścił gardło. Po prostu myślę. Może nie naciskaj dalej, dobrze. To wciąż tydzień jej urodzin. Kropka To było to. Niej dobrze sobie z tym poradziłeś. Ani jestem z ciebie dumny. Ani nawet widziałem, co zrobiła. Tylko ostrzeżenie. Żeby nie zakłócać uroczystości. Wypuściłem cichy oddech. Nie westchnienie. Coś mniejszego niż to. Stałem tuż przed wami, powiedziałem spokojnym głosem. A ty wciąż mnie nie widziałeś. Kropka Milczał. A potem, to nie tak. Dokładnie tak jest, powiedziałem. Zawsze tak było. Kropka Spróbował ponownie. Chcemy tylko, aby rodzina pozostała nienaruszona. Kropka Nie pozwoliłem mu skończyć. Nigdy nie była nienaruszona, powiedziałem. Została zbudowana wokół Kaylee jak domek z kart. Kropka Nie kłócił się. A ja nie byłam zła. Już nie. Nie jestem zła, powiedziałam cicho. Po prostu skończyłem. Kropka Zrobił pauzę. Nie mówisz poważnie. Mówię. Kropka Potem się rozłączyłem. Po raz pierwszy od lat nie czekałem na telefon. Kropka Minęły dwa tygodnie. Żadnych nagłówków. Żadnych publicznych przeprosin. Żadnych szeptów w rodzinie. Po prostu cisza. A cisza nie odbijała się już echem. Uspokoiła się. Kropka Tamtego ranka byłem w kuchni, sortując umowy przy letniej kawie, kiedy pojawił się e-mail. Temat, przepraszam. Od Martina Caldera. Kliknęłam, zanim zdążyłam zmienić zdanie. Miałeś rację. Powinienem był wstać. Przepraszam. Tato. To było wszystko. Żadnych wyjaśnień.
Żadnych wymówek. Żadnego, ale wiesz, jaka ona jest. Tylko jedno czyste zdanie. Przeczytałem je pięć razy, a potem skasowałem. Ale uśmiechnąłem się. Kiedy to zrobiłem. Somerset nie zwolnił. Jeśli już, to rozkwitło. Trzy wesela w ciągu miesiąca. Dwie gale firmowe. Zbiórka pieniędzy, którą zainteresowały się media. Valerie otrzymała zapytania od planistów z czterech różnych stanów. Siostrzenica Ilowan Monroe skontaktowała się z nami, powiedziała pewnego ranka z tabletem w ręku. Poprosiła bezpośrednio o ciebie. Oczywiście, że tak, odpowiedziałem. Dobrze się nią zaopiekujemy. Później tego samego dnia na moim telefonie pojawiło się powiadomienie z bloga. Wydarzenie dla influencerów odwołane. Somerset. Spekulacje na temat zaangażowania Danny'ego rosną. Nie wymieniono żadnych nazwisk. Ale nie musiały być. Z ciekawości sprawdziłem profil Kaylee. Najnowszy film nie zawierał makijażu ani muzyki. Komentarze były wyłączone. Wpatrywała się w kamerę przez dwie pełne minuty, zanim się odezwała. Nie skończyłem go oglądać. Nie dlatego, że nie mogłem. Ponieważ nie musiałem. Tego wieczoru wyszedłem na zewnątrz z kieliszkiem wina i zostawiłem telefon twarzą w dół na blacie kuchennym. Ganek był ciepły od gasnącego słońca. Ulica była cicha, z wyjątkiem szelestu żywych dębów i dźwięku jazzu dobiegającego z baru znajdującego się przecznicę dalej. Nie czułem już napięcia, tylko oddech. Tego ranka przejeżdżałem obok domu rodziców. Zwolniłem na pół sekundy. Nie zatrzymałem się. Nie z goryczy. Ponieważ nie czułem już przyciągania. Przez lata myślałem, że spokój przychodzi, gdy ludzie w końcu przepraszają. Kiedy szala się przechyli. Kiedy widzą, co zrobili. Ale pokój nie jest tak głośny. Pokój to usunięcie wiadomości bez odpowiadania na nią. To przejście obok osoby, która kiedyś była właścicielem twojej ciszy. To powiedzenie nie i nie wyjaśnianie dlaczego. Usiadłam na schodach werandy, szklanka ostygła w mojej dłoni. Pomyślałem o wszystkich momentach, w których milczałem. Nie z łaski. Z treningu. Nauczyłem się kurczyć. Wygładzać, uszczelniać ciszę, aby nikt inny nie musiał odczuwać dyskomfortu. Myślałem, że to miłość. Myślałem, że to lojalność. Ale kurczenie się nigdy nikogo nie uratowało. Można kochać swoją rodzinę i wciąż stawiać granice. Można odejść, nie nienawidząc ich. I można przestać prosić ludzi, by doceniali to, co mają w zwyczaju odrzucać. Nie wygrałem dlatego, że byłem głośniejszy. Wygrałem, bo w końcu posłuchałem siebie. Światło na werandzie zapaliło się nade mną. Delikatny blask. Bez fanfar. I tak już zostało. Po prostu oddychałem. Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny we własnej historii? Czy kiedykolwiek miałeś poczucie winy, które nigdy nie było twoje?
Opowiedz mi o tym w komentarzach, nie po to, by inni usłyszeli, ale po to, byś wiedziała, że nie jesteś sama.